Witam, drogi widzu, na moim kanale podróżniczym. Dzisiaj jestem w Katowicach, ponieważ mieszka tutaj artysta sceny rap Pogo. Minął rok od naszego ostatniego wywiadu. Kupę czasu, witam.
Siema.
Siemano.
Witam serdecznie widzów. No, 365 dni. Szmat czasu, szmat czasu. Powiem Ci, że nic się nie zmieniłeś przez ten czas. Jak żeśmy się nie widzieli, mimo to, że kontakt jakiś telefoniczny czy tam facebookowy między nami był cały czas.
Tak. No i co tak u Ciebie jeszcze? Czy coś nowego? Co jeszcze się pozmieniało? Jakie koncerty robisz? Opowiedz troszeczkę więcej.
No, znaczy wiesz, to teraz tak, no jeżeli chodzi o koncerty, no troszkę żeśmy uciekli, odbiegliśmy od tematu takich imprez jako imprez. Przeszliśmy bardziej w koncerty charytatywne. Zaczęliśmy przez twórczość, jaką jest muzyka, zaczęliśmy pomagać dzieciakom, nie tylko dzieciakom, bo i ludziom ogólnie w potrzebie, a także bez względu na wiek i tak dalej. Zagraliśmy tych koncertów naprawdę masę, masę tych koncertów charytatywnych. Jest, wiesz, no jest fajnie, bo można ludziom pomóc, aczkolwiek na niektórych ludziach żeśmy się sparzyli naprawdę, mimo to, że graliśmy te koncerty charytatywnie, staraliśmy się pomóc, no nie wyszło to tak, jak miało wyjść, jeżeli chodzi o ludzi, którzy mieli uczciwie podejść do tematu, także wiesz, no są ludzie naprawdę uczciwi i są ludzie, którzy są uczciwi inaczej. Ale wiesz, ukoronowaniem tego wszystkiego jest to, że zostaliśmy nominowani do Osobowości Roku 2018 jako jedyni artyści sceny rap w Polsce i w Europie, którzy zagrali najwięcej koncertów charytatywnych, nie biorąc za to żadnego wynagrodzenia.
No nieźle.
Dlatego wiesz, no to jest bardzo, bardzo fajne, że ktoś to docenił, że ktoś to zauważył i że ktoś po prostu widzi, że tacy ludzie jak my przez swoją twórczość też potrafią pomagać.
No to fantastycznie. Dużo dobrych wiadomości z Katowic. Naprawdę dobrze Ci się powodzi. Super.
No nie, nie mam prawa narzekać. <clears throat> Przepraszam, nie mam prawa narzekać, bo zawsze mogłoby być gorzej.
No tak. To dziękuję za oglądanie nas na moim kanale podróżniczym z Katowic. Pozdrawiamy.
Karol Gollnik.
I Pogo.
Zapraszam do subskrypcji kanałów Karola Gollnika o nazwach
Podróże, super kanał Karol Gollnik oraz mój drugi kanał Polacy w Anglii, Karol Gollnik mówi jak jest.
oraz...
I trzeci kanał Travel Channel Karl.
A ja jeszcze chciałem powiedzieć, że niebawem zobaczymy się na jednym z kanałów Karola Gollnika, z tym, że to ja zadaję pytania, a on odpowiada. Także bacznie obserwujcie, oglądajcie, subskrybujcie. Pozdrawiamy. Do zobaczenia.
Na razie.
Yo.
Pozdro.
Yo.